Słuchajcie, zauważyłem, że niektórzy uczniowie mają problem z wyznaczaniem zależności trygonometrycznych w trójkącie prostokątnym. Pokażę swoją metodę, jaką stosuję, żeby to zrobić sprawnie. Załóżmy, że mamy kąt alfa, musi być kąt prosty. I poprosili cię, żebyś rozpisał sinus alfa, cosinus alfa i tangens alfa. Kotangens jest na odwrót niż tangens, to zaraz pokażę też. No i wyobraź sobie tak. Stoisz ludzikiem na podłodze przy kącie tym, o który cię prosili. Czyli jak proszą o kąt alfa, no to stawiasz ludzika przy kącie alfa, ale tak, żeby stał na podłodze. Podłoga jest tam, gdzie będziesz widział no, kąt prosty, czyli no, widzisz ścianę i tu jest podłoga, czyli tu stoisz gościem. Czyli w skrócie zapamiętaj, że tam, gdzie jest kąt prosty i twój kąt, to tam stawiasz ludzika. No bo tu będzie ściana, a tu jest podłoga. Wyobraź sobie, że on trzyma piłkę w ręce. No i rzucasz piłką w taki sposób, że odbija się w górę. To jest sinus A do C. Teraz wyobraź sobie, że trzymasz tą piłkę i postanowiłeś rzucić w podłogę. I odbija się do góry. To jest B do C. No i teraz tangens alfa. Tangens alfa, wyobraź sobie, że rzuciłeś za słabo, ta piłka spada w dół. To jest A do B. Kotangens jest na odwrót, czyli jest B przez A. I tyle tak naprawdę. Jak dadzą ci jakiś inny, inaczej wyglądający trójkąt, bo niektórzy mają wątpliwości, ty, ale jak mam teraz to zrobić? Wyobraź sobie, że masz tak. I poprosili o ten kąt. Beta. No tu kąt prosty raczej ci zaznaczą, to jest wysokie prawdopodobieństwo. I poprosili cię, żebyś wyznaczył sinus beta, cosinus beta, tangens beta. Pamiętasz, co mówiłem? Stawiasz ludzika tam, gdzie jest podłoga, czyli szukasz kąta prostego i tego kąta twojego, o który cię prosili. Czyli jak proszą o beta, to patrzysz, gdzie jest linia łącząca kąt beta z dziewięćdziesięcioma stopniami. Pewnie nieprawidłowo to po polsku powiedziałem, ale chodzi o to. Jak masz trudności, żeby sobie to zrobić, to przecież możesz obrócić kartkę, nikt ci nie zabrania. I teraz lepiej będziesz widział. Tu stawiasz ludzika. No bo naprzeciwko masz ścianę, a tu przy tobie stoisz na podłodze. Tutaj byś nie mógł położyć, no bo przecież większość ścian nie robi się w taki sposób, że masz... Może tak stawiasz gościa, to wtedy co? Widziałbyś coś takiego, to by nawet nie była ściana, tylko byś był w tym domku jednorodzinnym, co sufit jest skośny. I byś stał na suficie, no bez sensu. No i znowu rzucasz piłkę w górę, to będzie sinus, czyli Y przez Z.
Teraz druga. Pamiętasz cosinus? Cosinus oznaczał, że rzucasz w podłogę, czyli tam, gdzie masz nogi. Rzucasz piłkę w dół, ona się odbija do góry. Żebyś to lepiej widział, rzucasz piłkę w dół, odbija się do góry, czyli x przez z. No i tangens beta jest wtedy, kiedy postanowisz rzucić za słabo i spadła w dół, czyli y przez x. No i tyle. To są te zależności. Reszta raczej będzie dla Was łatwa. Zostawcie lajka, udostępniajcie innym. Będę kręcił więcej takich filmów, jak uważacie, że będą przydatne.